Jakub Henke, witam Państwa bardzo serdecznie. Oglądają Państwo program Galaktyka Pomerania, program realizowany przez Telewizję Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Szanowni Państwo, dzisiejszy program rozpoczynamy od apelu o pomoc dla pięciomiesięcznej Neli. Pierwszym moim gościem Joanna Malec, mama Neli. Nela jest w tym momencie w szpitalu. Państwo zbieracie pieniądze na operację, która miałaby zostać przeprowadzona w Monachium. Proszę powiedzieć coś szerzej.
My o wadzie serduszka Neli dowiedzieliśmy się w 22 tygodniu tutaj przez lekarza prowadzącego. Była operowana w 9. dobie życia. Tak jak wspomniałam wcześniej, Nela ma półeczkę serduszka, tak, żeby najprościej wyjaśnić. Do tego jest niedomykalność zastawki, która tak strasznie jej przeszkadza. Miała też założoną tracheostomię, by przejść na swój oddech niestety się nie udało. Stąd w tej chwili apel i prośba o pomoc, o przyczynienie się w zebraniu tych 200 tysięcy na operację Nelci, by mogła sobie chodzić, zrobić pierwsze kroki, uśmiechnąć się, tak, na co czekamy, by w końcu była z nami w domu, bo od urodzenia jest niestety w szpitalu, tak.
Zbierają pieniądze na różne sposoby, między innymi przez Fundację Serce Dziecka. O tym powiem za chwilę i podamy numery kont, ale też wiem, że przy festiwalu Pyro Magic będą wolontariusze z puszkami i też kilka wydarzeń, które w ramach pomocy w zbieraniu tych pieniędzy będzie się... Proszę o tym szerzej powiedzieć.
Tak, jest kilka wydarzeń, na które też serdecznie zapraszam. Już dziś ruszyli wolontariusze w sprawie Neli z puszkami. Jest ich około 5 na terenie Wałów Chrobrego. Jutro również będą chodzili. Następne wydarzenie to licytacje, które mogą brać udział, wiadomo, osoby tak dorosłe. Są przeróżne fanty od różnych gwiazd, poprzez rapera Sobotę, który też nam bardzo dużo pomógł, poprzez Otylię Jędrzejczak. Naprawdę warto wejść, to jest wszystko na Facebooku, to się nazywa licytacje dla Serduszko na Neli. Następne wydarzenie, które ja prowadzę od samego jej urodzenia, to Serduszko dla Nelki, strona, o której informuję o stanie bieżącym dziecka, tak, jak się ona czuje, co robi. 15 odbędzie się w dniu wolnym o 10 na syntetycznej trawie na Witkiewicza impreza dla Neli. To będzie festyn połączony z loterią. Można też zebrać drużynę i oczywiście wziąć udział i zagrać w meczu. Będzie malowanie twarzy dzieciaczkom. Naprawdę zachęcam całymi rodzinami. Później tego samego dnia o godzinie 17 w Domu Kultury Słowianin odbędzie się zumba. Nie trzeba brać w niej udziału i ćwiczyć, można też instruktorów z Warszawy podziwiać. Naprawdę warto przyjść, dokładnie tak.
Przyjść, popatrzeć po prostu.
Dobrze, tak jak wspomniałem, Fundacja Serce Dziecka zbiera pieniądze na ten cel. Na ekranie powinny się pojawić numery kont, na które można te pieniądze wpłacać. Przypomnijmy, potrzebne jest aż 200 tysięcy złotych, a więc suma niebagatelna. Do tych numerów kont trzeba nawet zrobić dopisek Nela Sobiegraj i wtedy te pieniądze wpłyną, jak rozumiem, na subkonto dotyczące konkretnie Neli.
Dokładnie, wtedy konto jest tak jakby tak, dla Neli Sobiegraj jest dopisek, wtedy to bezpośrednio idzie na ten zabieg, na operację, ewentualne później rehabilitację. Dodam, że my mamy tylko miesiąc, by zebrać te wszystkie pieniążki i by mogła córeczka pojechać na kolejny etap, który jest wymagany, jeszcze jeden później i oby nam się to udało, dlatego zachęcamy Was do wszystkich do pomocy i do brania udziału w wydarzeniach.
Wszelkie informacje, jak rozumiem, też na Facebooku są dostępne.
Tak, dokładnie. Wystarczy przekierować się na stronę i wpisać www.serduszkodlanelki.pl. Automatycznie to przełącza na Facebook, tam gdzie jej prowadzimy bloga, tak, o jej stanie bieżącym. Codziennie jest to uzupełniane.
Szanowni Państwo, no nie pozostaje mi nic innego, jak dołączyć się do prośby o pomoc dla pięciomiesięcznej Neli. Mam nadzieję, że te pieniądze uda się uzbierać i operacja dojdzie do skutku. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Proszę zostać, spokojnie. Szanowni Państwo, krótka przerwa, za chwilę kolejni nasi goście.